Świat i potrzeby w nim szybko się zmieniają. Nadszedł czas, aby zmienić podejście do rzeczy codziennych. Nie muszą już Państwo rozpraszać się prowadzeniem biznesu, rozwiązując kwestie techniczne i organizacyjne. Tymi sprawami zajmą się dla Państwa profesjonaliści z grupy firm CPG. Nasza firma specjalizuje się w kompleksowej obsłudze i zarządzaniu nieruchomościami. Oferujemy rozwiązania serwisowe oparte na doświadczeniu od 2007 roku oraz wprowadzamy innowacje zgodne z najnowszymi trendami branżowymi. Tym, co nas wyróżnia, jest nasze niezmienne dążenie do doskonałości. Przez lata gromadziliśmy wiedzę, doświadczenie i opracowywaliśmy strategie, aby doskonalić każdy aspekt naszej branży. Świadczymy usługi w zakresie sprzątania i pielęgnacji obiektów i terenów, obsługi technicznej instalacji i sieci, drobnych napraw, ochrony, pielęgnacji zieleni i krajobrazu, dostarczania materiałów eksploatacyjnych. Naszym priorytetem jest indywidualne podejście. Rozpoczynając współpracę, dokładamy wszelkich starań, aby dobrze zrozumieć Państwa biznes i dopasować się do jego potrzeb. W krótkim czasie zauważą Państwo rezultaty: czyste, komfortowe i bezpieczne środowisko oraz zupełnie nowy poziom możliwości. Nasze technologie oszczędzają Państwa czas i pieniądze, jednocześnie pomagając osiągać nowe szczyty. Razem się rozwijamy. Wielkie zwycięstwa zaczynają się od determinacji, od intencji, od zespołu. Zespołu, w którym każdy jest na właściwym miejscu. Z profesjonalistów, którzy zawsze działają wspólnie. Sekret naszej wysokiej jakości to połączenie ludzkiego zaangażowania i nowoczesnych technologii. Chcemy, aby nasi ludzie dbali o Państwa pracowników, klientów i obiekty, tak, jakby byli częścią Państwa zespołu. Wykonujemy naszą pracę tak, aby mogli się Państwo skoncentrować na tym, co robicie najlepiej, na własnym biznesie. Od 2022 roku Państwa firma świadczy usługi sprzątające w Polsce. CPG to jeden wielki przycisk o nazwie Help.